On kosztuje dwa i pół tysiąca, rozumiecie? Okej. What? Co to jest? Siema, z tej strony Mamba Gaming. No i witajcie na kanale.
Władcy Gier.
No i to, we, to jest nowy kanał, pierwszy to jest od, odcinek. No i jak widzicie, już mam wielki opening w grze Don't Touch the Spice. Don't Touch the Spikes. No i to jest ogólnie bardzo popularna gra, na pewno ją kojarzycie skądś.
Gra firmy Ketchup.
Tak, czyli firmy, która robi gry, które <laughs> bardzo uzależniają.
No, można tak powiedzieć.
No i ogólnie, no to jest pierwszy odcinek, jeszcze zostało dziewięć gemów do zrobienia tego opening, openingu, openinga. No i ogólnie, tak, dziewięć cukierków.
Dziewięć cukierków, a nie gemów.
No i być może też się będą pojawiać, znaczy na pewno będą się pojawiał Brawl Stars, no i inne tego typu gierki. Więc wbijajcie też na mój kanał, nazywa się Mamba, będzie w opisie.
I kanał Trichu będzie też w opisie.
Dokładnie tak, więc lecimy już, musimy tylko zdobyć te dziewięć cukierków, no i lecimy z openingiem. Aj, dobra, przegrałam jeszcze, więc no wiecie, no zawsze.
Jeszcze pięć cukierków.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, możemy już umrzeć. No i chciałam wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Ile ja na to zbierałam. Widzicie tą cyferkę tutaj? Znaczy pięć kafli, widzicie to?
Pięć kafli.
No i patrzcie jeszcze na to. Jak wejdziemy sobie w gierki. Widzicie, ile gier przeszedłem? Żeby nabić. Zbierałam to, więc bardzo długo, tak skracając. No jeśli oglądaliście moje filmy na moim kanale Mamba, no to, no to mogliście zobaczyć, że był tam film z Francji. No i tam też zbierałem, tam też zbierałam te wszystkie gemy. Więc możemy już zacząć od pierwszego, pierwszego naszego ptaszka, ptaka. On kosztuje dwa i pół tysiąca, rozumiecie to? To będzie taki krótki odcinek, więc lecimy. Okej. What? Co to jest? Ja nie wierzę. Co to? Czekaj, ja muszę zobaczyć. Co? Jakiś Batman, to mi przypomina Batmana. Ale on jest mega. Przepiękny ten ptaszek, na serio. Jeszcze raz na nie... Jeszcze raz na niego muszę spojrzeć. Normalnie. Otwieramy teraz drugiego najdroższego. W sensie nie drugiego najdroższego, tylko po prostu za dwa tysiące, bo są różne za dwa tysiące, więc...
U kurde, rekin.
Dobra, dobry, dobry. No i też możemy otworzyć takiego ptaszka.
O kurde.
Też spoko. No i w ogóle już to otworzyłem wcześniej. Będziemy jeszcze zbierali na jednego ptaka.
Tago, za dwa tysiące. Teraz mam tutaj, widzicie, że brakuje nam trochę.
Jeszcze tysiak brakuje.
Ale tak, jeszcze dla odmiany możemy kupić za pięćset, dokładnie tak. Mm, ostatniego za pięćset.
Ostatniego tutaj.
No to klikaj. Złoty, wow!
Złoty ptak.
Fajny, na serio fajny, podoba mi się. Na serio bardzo fajny opening. I, więc jeśli widzicie, teraz spadłem w kilka sekund z pięciu tysięcy na siedem gemów. Znaczy cukierków. Więc to już jest koniec tego odcinka. No taki krótki, wybaczcie mi za to, ale po prostu, no po prostu taki wstępik, taki mega opening drogi, żeby wam pokazać taki wstęp, co nie, do tego kanału. No i jeśli... Oj, przepraszam, przyjechało auto. Jeśli wam ten odcinek się spodobał, to nie zapomnijcie o lajku. Jeśli... No i jeśli... No i nie, też nie zapomnijcie o subskrypcji, no bo jeśli zostawicie tą subskrypcję, to bardzo mnie zmotywujecie, nas, jeszcze z Tristanem, do tego, aby nagrywać więcej tego typu filmów. Już mamy przygotowany opening w Brawl Stars, więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i to tyle. Pa!